Czy jesteś facetem z Gorzowa, który daje swojej rodzinie wszystko oprócz energicznej wersji siebie? Wiesz, że jako głowa rodziny powinieneś być silny i sprawny, ale te cholerne, codzienne obowiązki, szczególnie w pracy, po prostu cię wykańczają. Znam to dobrze, wiem, przez co przechodzisz, bo sam jestem korpotatą z dwójką dzieci. Nie chodzi o to, że leżysz na kanapie, ale o to, że nie masz siły na nic więcej. Plecy bolą, a forma sprzed lat jest tylko mglistym wspomnieniem. Dlatego pracuję z facetami z Gorzowa, którzy mają ten sam problem. Chcą być energiczni dla dzieci, a nie tymi, co siedzą i stękają z bolącymi lędźwiami przy biurku. Wiem, że nie mają dwóch godzin na morderczy trening i potrzebują skutecznych, ojcowskich rozwiązań. Dlatego stworzyłem jeden procent lepszy każdego dnia system dla nas, dla zapracowanych ojców. Po pierwsze, siła do życia nie na pokaz. Skupiamy się na treningu, który naprawdę Ci się przyda. Podnoszenie dzieci, wnoszenie ciężkich zakupów, godziny zabawy na placu bez zadyszki. Dwa. System małych nawyków. Nauczę Ciebie, jak wpleść krótkie, efektywne sesje ruchowe w Twój napięty grafik. Zamiast czekać na idealny moment, wprowadzisz minimalne, ale stałe dawki aktywności. Trzy. Trwała aktywność. Metoda jeden procent to nie chwilowy zryw, ale utrwalenie nawyków na całe życie. Koniec z efektem jojo, będziesz sprawniejszy, silniejszy i mniej podatny na kontuzję. Wyobraź sobie, wracasz z pracy i masz energię, by aktywnie spędzić czas z dzieciakami. Ból pleców znika, siła stabilizuje Twój kręgosłup. Jesteś wzorem dla rodziny, a nie tylko cieniem. Czas na Twój pierwszy jeden procent. Jeśli jesteś gotów, by raz na zawsze zerwać z cyklem niepowodzeń, potrzebujesz skutecznego systemu szytego na miarę ojca, który wie, co to znaczy zapierniczać. Skontaktuj się ze mną prywatną wiadomością, by umówić się na bezpłatną konsultację. Sprawdzimy bez presji, czy system jeden procent dziennie będzie dla Ciebie. Do usłyszenia, hej!